Kierujesz samochodem osobowym. Z jaką maksymalną dopuszczalną prędkością masz prawo poruszać się na tej drodze za tym znakiem? A 90 km na godzinę, B 100 km na godzinę, C 120.
No i teraz, moi drodzy, jeżeli chodzi o przepisy ruchu drogowego, tu widzimy znak obszar, koniec obszaru zabudowanego. Tu widzimy informację, która dla mnie jest bardzo istotna. Widzę, jest droga, to pamiętajcie, droga co to jest? Chodnik, pobocze, prawda? Tu ja widzę, że jest pobocze, kawałeczek pobocza widocznego, prawda? Linia ciągła oddzielająca jest pas ruchu od pobocza. Pamiętacie, ta linia ciągła, to on tak po japońsku, po chińsku jakby będzie się nazywa? Ani se tu, ani se tam.
Ani tu, ani tam.
Czyli nie mogę się zatrzymać na jezdni, ani na poboczu, tak już poza tym tematem tego pytania. Ale widzę dalej, widzę barierki. Tu są barierki. Za tymi barierkami jest następna jezdnia. Czyli droga jest drogą dwujezdniową. I co mówi przepis? I co mówi przepis? Że na drogach dwujezdniowych o co najmniej dwóch pasach ruchu w jednym kierunku maksymalna prędkość poruszania się jest 100 km na godzinę. Nawet gdyby nie było tej linii tutaj przerywanej, narysowanej, to i tak byłoby 100 km na godzinę.